Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio ktoś mnie zapytał w komentarzu o strukturę I can't be bothered. Co to znaczy? Bo słowniki tłumaczą: nie mam ochoty, nie chce mi się. Czyli teoretycznie to samo co feel like albo fancy po brytyjsku, no bo Amerykanie nie używają fancy w takim znaczeniu. I jak to bywa zwykle ze słownikami, nie podają kontekstu. Więc uwaga, can't be bothered nie do końca używamy tak jak I don't feel like it, na przykład nie mam ochoty. Ponieważ struktury I can't be bothered używamy tylko w kontekstach negatywnych. Czyli przykładowo, jeżeli jest jakiś kontekst pozytywny, w sensie, że coś przyjemnego, czyli na przykład proponuję komuś obejrzeć film i ta osoba mi powie: a wiesz co, nie mam ochoty, może chodźmy na kawę, tak? To wtedy nie używamy I can't be bothered, bo to jest ten kontekst pozytywny, jakaś przyjemność. Natomiast żeby był kontekst na I can't be bothered, to coś negatywnego, typu na przykład szef mnie wysyła, nie wiem, na delegację, siedzę taki przygnębiony, ktoś się pyta, co się stało, no mówię, że muszę jechać na delegację i mówię, nie chce mi się. I to jest ten kontekst negatywny, ok? I can't be bothered, nie chce mi się, nie mam ochoty. Ok, ale przenieśmy się przed ekran i pokażemy sobie inne przykłady i jak używamy tej struktury. Ok, i mamy naszą strukturę can't be bothered. Tylko w brytyjskim używamy tej struktury i tłumaczymy rzeczywiście nie chce mi się, nie mam ochoty, no ale kontekst właśnie negatywny, nie mówimy o rzeczach przyjemnych i nie chce mi się w wyniku na przykład irytacji, złości albo w wyniku weariness, lassitude, apathy, czyli wyczerpanie, znużenie, apatia. Przy okazji kilka fajnych słówek. Więc tu najpierw dałem wam przykład pozytywny, przyjemny. Let's watch a movie tonight, tak? Może jakiś filmik dzisiaj wieczorkiem. I don't feel like it. Nie mam ochoty. Używamy feel like i musimy powiedzieć it na to. Let's go biking. Chodźmy na rower. Ewentualnie w brytyjskim I don't fancy it. No tu właściwie to powinienem był użyć film, no bo mówimy o brytyjskim. Więc uwaga, w takim przykładzie właśnie w kontekście pozytywnym nie używamy I can't be bothered.
No i teraz przykład właśnie z takim kontekstem negatywnym. Ktoś komuś mówi: You ought to offer to go shopping for Mrs. Brown. Tak? Czyli powinieneś zaoferować pójście do sklepu, zrobienia zakupy dla pani Brown. No i on nie ma ochoty. I really can't be bothered. I tłumaczy. She never thanks me when I do go and she was rude to me yesterday. Dlaczego nie ma ochoty? Ona mu nigdy nie dziękuje, kiedy robi jej te zakupy, kiedy idzie na te zakupy. Podkreślone operatorem, robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję wam. No i do tego jeszcze wczoraj była rude, nieuprzejma. Inny przykład, właśnie taki kontekst negatywny. You look upset, tak? Wyglądasz na smutnego. What happened? Co się stało? My mom told me to wash all the windows this weekend, tak? Czyli mama mu powiedziała, aby umył wszystkie okna w ten weekend. And, no i co? I can't be bothered. Nie mam ochoty, nie chce mi się. This is one of the chores I hate doing. To jedna z tych prac domowych, które nienawidzę, tak? Czyli nic przyjemnego, mycie okien. I teraz dwa przykłady z Longmana, które możemy podciągnąć właśnie pod to wyczerpanie, znużenie i apatię, tak? Tak jakby mamy doła, nic nam się nie chce. It was so hot, I couldn't be bothered to cook. I should be revising, but I just can't be bothered, tak? Czyli powinienem powtarzać do egzaminu, ale mi się nie chce. Kontekst negatywny, nic przyjemnego. I teraz Wam pokażę, jak właśnie tej struktury użył native speaker, pewna pani. I can't be bothered to cook for myself. Że czasami mamy doła i nam się nie chce gotować. I to jest ta pani na tym kanale. I posłuchajmy.
I know when I am not doing well,
I know when I'm not doing well, tak? Czyli wiem, kiedy mam właśnie taki gorszy okres w życiu.
when I cannot be bothered to cook for myself or buy food to put in the fridge.
A, uciekło.
I cannot be bothered to cook for myself or buy food to put in the
Tak, że właśnie nie mam ochoty. I cannot be bothered to cook for myself, tak? Znużenie, apatia. Or buy food to put in the fridge, żeby kupić jedzenie do lodówki.
fridge, and I just keep getting takeaways.
And I just keep getting takeaways, tak? Cały czas biorę jedzenie na wynos.
What happens next
What happens next? I co się dzieje dalej w wyniku tej właśnie tego znużenia? I can't be bothered to answer my emails. Potem nie mam ochoty, nie chce mi się odpowiadać na e-maile.
is I can't be bothered to answer my emails. My bedroom gets really
No i dalej następuje kryzys. My bedroom gets really messy, tak? Czyli w sypialni zaczyna być bałagan.
messy and I do not do my admin.
And I do not do my admin, tak? Skrót od administration. Czyli nie robię tego, co powinnam robić. Administracja jako zarządzanie na przykład domem, tak? Czyli nie płacę rachunków i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze raz całość.
I know when I am not doing well, when I cannot be bothered to cook for myself or buy food to put in the fridge, and I just keep getting takeaways. What happens next is I can't be bothered to answer my emails, my bedroom gets really messy, and I do not do my admin.
Dzięki, trzymajcie się. Aha, może jeszcze dodam, że proponuję obejrzeć cały ten filmik w ramach po prostu praktyki. Pani ma przepiękny brytyjski akcent. Wzorcowy RP. Podlinkuję Wam ten filmik.